Remilia, usiądź ładnie proszę. Ale nie o to mi chodziło. Nieważne, czy znacie to zachowanie pod hasłem proś czy usiądź ładnie, musicie przyznać, że pies wygląda przesłodko, kiedy je robi. I dlatego w tym filmie pokażę Wam, jak nauczyć psa tego zachowania, ale oczywiście pierw nasz pies musi znać hasło siad. Mam na swoim kanale filmik, w którym pokazuję najlepszą metodę nauki hasła siad, więc sugeruję, żebyście zapauzowali ten filmik i obejrzeli pierw tamten, jeżeli Wasz pies nie reaguje na hasło siad albo na gest. I oczywiście schemat nauki będzie prawie identyczny. Krokiem numer 1 będzie kształtowanie zachowania i oczywiście z hasłem proś będzie o wiele trudniej niż na przykład z hasłem siad, bo jest to o wiele trudniejsze dla psa zachowanie. Krokiem numer 2 będzie wzmocnienie zachowania, żeby pies sobie dłużej po prostu stał w tej pozycji. Trzecim etapem będzie dodanie hasła zwalniającego, żeby pies sobie siedział w tej pozycji, dopóki go nie zwolnimy. Czwartym etapem będzie poprawa gestu oraz dodanie hasła werbalnego. I w piątym etapie dodamy sobie pewne takie sztuczki, zobaczycie, o co chodzi. Krok numer 1, czyli kształtowanie zachowania. Chcemy, żeby pies sobie wchodził z siadu w pozycję proś. Do tego pierw oczywiście musimy psa postawić do siadu i będziemy go wabić smakołykiem nad jego głowę, tak by się chciał dobierać do smakołyka. Kiedy pies postawi łapę na naszej ręce, mówimy marker, yes, i dajemy nagrodę. Pierw oczywiście pies się może wspomagać łapami, trzymając je na naszej ręce. Yes! Markujemy za każdym razem, jak pies trzyma pozycję. Yes! Zresetować, powtórzyć kilka razy. Oczywiście z Remi będzie łatwiej, bo ona już zna to zachowanie. Z waszymi psami może być troszeczkę trudniej. Więc bądźcie cierpliwi, cierpliwi, yes. I traktujcie to troszeczkę jako zabawę raczej. Yes. Jak pies już się bez problemu asystuje naszą ręką, możemy zabierać ją powoli troszeczkę do góry. Patrzeć, czy pies będzie się asystował na przykład jedną ręką pierw. Yes! Wtedy marker i nagroda. To będzie oczywiście trudniejsze troszeczkę dla pieska. I chcemy, żeby pies się asystował pierw jedną ręką. Yes! Żeby mu troszeczkę to ułatwić. Ale później chcemy, żeby zabrać swoją rękę do góry i żeby yes! Już nie asystował się naszą ręką, tylko żeby już samodzielnie właściwie stał z łapami w górze. Powtórzymy sobie jeszcze kilka razy. Yes! Yes! Asystuje się jedną ręką i próbujemy właśnie, żeby puściła tą jedną rękę i trzymała tą pozycję.
Yes! Jak wasz pies po raz pierwszy nie będzie się asystował waszą ręką, tylko będzie miał samodzielnie łapy w górze i trzymał pozycję. Yes! Wtedy dajemy tak zwanego jackpota. Coś jak wygrana w kasynie, czyli dajemy kilka smakołyków na raz, żeby pies się jeszcze bardziej motywował. Mogą być 3-4 smakołyki, nawet 5. I powtarzamy kilka razy dalej. Yes! I za każdym razem staramy się, żeby pies nie asystował się już naszą ręką, tylko żeby samodzielnie wchodził w pozycję. Yes! Pamiętajcie przy tym, żeby wasz pies balansował na nogach, nie na tyłku, żeby miał prosty kręgosłup i żeby się nie wahał na żadną stronę. Yes! Powinno to właśnie wyglądać coś w ten sposób. Yes! Yes! Krokiem numer 2 oczywiście będzie wzmocnienie zachowania, czyli chcemy, żeby pies siedział sobie przez kilka sekund. Yes! W tej pozycji. Yes. Więc wydłużamy za każdym razem czas, zanim pies usłyszy marker. Żeby trzymał pozycję. Yes. Coraz dłużej. Zwiększamy oczywiście trudność psu, kryteria. Yes! Pracujemy oczywiście na możliwości psa. Jak już pies siedzi sobie na przykład na 5 sekund. Yes! Można przejść do etapu trzeciego. W etapie trzecim pierw zwołamy psa do pozycji, poczekamy sobie kilka sekund, rzucimy hasło zwalniające, w naszym przypadku jest to release i zobaczymy, czy pies zerwie zachowanie. Jak zerwie zachowanie, marker i nagroda. Release! Yes! Bardzo ładnie. Można sobie powtórzyć kilka razy. Możemy wtedy prosić o kontakt wzrokowy nawet. Release! Yes! Super pies! I przechodzimy do etapu czwartego. Good go. W etapie czwartym, jak już wcześniej mówiłem, poprawimy sobie gest i dodamy później hasło werbalne. Yes! Release.
Yes. Możecie też dawać sam gest bez smakołyka. Release. Jak wasz pies widzi, że nie macie smakołyka w dłoni, możecie sobie udawać, że bierzecie smakołyka. Wtedy na przykład dać gest, zwolnić psa, release, pokazać, że nic nie macie w dłoni i wtedy z drugiej dłoni dać smakołyka. Po kilku razach do gestu dodamy hasło werbalne. W naszym przypadku jest to sit pretty, co znaczy usiądź ładnie. Wy możecie sobie na przykład dodać proś. Remi. Sit pretty. Nie chcemy trzymać tego gestu, tylko mówimy hasło werbalne z dodanym gestem i zabieramy rękę. Release. I po kilku sekundach możemy zwolnić psa. <clears throat> Jeszcze raz. Remilia, sit pretty. Ładny kontakt wzrokowy. Release. Good job, super. W etapie piątym możemy sobie dodać kilka sztuczek. W poprzednim filmie pokazałem Wam, jak nauczyć psa podawania łapy, do podawania piąteczki i machania sobie łapą. <clears throat> I możemy to wykorzystać właściwie w tej pozycji. Najpierw na przykład poprosimy psa, żeby dał nam łapę, nie zrywając hasła proś. Sit pretty. Shake. Yes. Good girl. Release. Spróbujmy drugą rękę. Sit pretty. Other paw. Yes. Release. Możemy sobie wykorzystać to, że pies ma dwie przednie łapy wolne i możemy sobie poprosić go, żeby dał obie łapy naraz. Sit pretty. Pause. Yes. Release. <clears throat> Następnie możemy poprosić psa, żeby dał nam piąteczkę. Sit pretty. High five. Yes. I drugą łapę. Sit pretty. High five. Sit pretty. High five. No. High five. Yes. Release. Oczywiście tutaj możemy także wykorzystać, że pies ma dwie łapy wolne, więc możemy wykorzystać to, by nauczyć psa hasła na przykład daj dziesiątkę. Sit pretty. High ten. High ten. High ten. Yes. <laughs> Sit pretty. High ten. Release. Yes. I oczywiście najtrudniejsze na koniec, żeby pies sobie na przykład pomachał jedną ręką albo dwoma naraz. Wave. Yes. Już pies instynktownie daje mi obie łapy do góry. Wave. Yes. Sit pretty. Wave. Wave. <laughs> Yes. Release. I oczywiście na samym końcu możemy nauczyć psa, żeby na przykład dał ręce do góry.
Hands up. Hands up. Yes. It's pretty. Hands up. Hands up. Yes. Hands up. Yes. Release. Wygląda to oczywiście przesłodko i oczywiście na samym końcu możemy sobie zwiększać kryteria, żeby pies na przykład siedział na dłużej, żeby nam dawał kontakt wzrokowy podczas tego zachowania, żeby na przykład nie zrywał tego zachowania, jak sobie od niego odchodzimy, żeby trzymał sobie zachowanie, jak na przykład są jakieś rozproszenia, żeby na przykład trzymał dłużej łapy w górę. Pamiętajcie, że jest to jednak trudne zachowanie na początku dla psa, więc możecie sobie jego naukę rozłożyć nawet na kilkanaście sesji. I bądźcie przy tym cierpliwi i pamiętajcie, że to jest właściwie praca, ale także zabawa. Im częściej będziecie oczywiście pracować z psem, tym lepsze efekty, ale pamiętajcie, że za pierwszym razem jak pies to zrobi, to jest to bardzo fajna taka euforia i dla człowieka, i dla psa. So pretty. I oczywiście na koniec Wam przypominam, że nauka zachowań i sztuczek to jest właściwie tylko taka przykrywka na to, żeby pracować z psem, by zwiększyć właściwie więź między Wami.
Kisses. Here, kisses.
Yes, good job! Super pies. I tym oto sposobem życzę Wam powodzenia, dobrej zabawy i widzimy się w następnym.